Większość rankingów ekspresów automatycznych, które znajdziesz w internecie, nie ma w ogóle sensu. Uwzględniają wiele modeli, które w mojej ocenie nie są warte nawet jednej czwartej swojej ceny. Ja dokładnie testuję te sprzęty od lat, a na portalu pro rankingi kropka p l prowadzę aktualizowane zestawienie. Po kolejnych zmianach przyszedł czas na wersję wideo, którą właśnie oglądasz. Szczegółowo omówię dla Ciebie sześć topowych wyborów. Co ważne, nie będzie to wyłącznie słodzenie. Napomnę także o pewnych minusach, bo tak naprawdę nie spotkałem jeszcze w tej kategorii sprzętu idealnego. W efekcie dokonasz świadomej decyzji zakupowej, wiedząc, czego się spodziewać. Jeżeli chodzi o ceny wyróżnionych sprzętów, najwięcej kosztuje lider, bo ponad pięć i pół tysiąca złotych. Ceny dwóch modeli przekraczają cztery tysiące złotych, a dwóch innych podchodzą pod granicę trzech tysięcy złotych. No i znalazł się też najlepszy wybór dla osób z mniejszym budżetem. Chodzi o ekspres za około tysiąc dziewięćset złotych. Linki zakupowe do wszystkich urządzeń znajdziesz w podczepionym komentarzu. Rzecz jasna, ranking jest całkowicie niezależny. Oparłem go na własnych testach oraz doświadczeniach, ale też analizie setek opinii użytkowników. Obejrzyj ten materiał od deski do deski, ponieważ w podsumowaniu odniosłem się także do producentów, których sprzęty nie załapały się do klasyfikacji. Pamiętaj też o tekstowym rankingu na portalu pro rankingi kropka p l. Skoro wstęp za nami, przejdźmy do świata najlepszych ekspresów automatycznych. Tradycyjnie zaczynamy od lidera. Jura E osiem E C. Dostępny w kilku kolorach, ekspres wyposażony w masę technologii i patentów. Stalowy młynek żarnowy nie generuje większej ilości pyłu kawowego. Równomiernie obrobi ziarna, których użyjesz. Każde espresso zasmakuje Ci tak samo dobrze. Co ciekawe, regulację mielenia ustawisz w dowolnym momencie. Nie wiąże się to z ryzykiem uszkodzenia młynka, co dotyczy większości automatów. Ponadto wraz z filtrem Claris sprzęt wytrąci z wody substancje mogące zaburzyć smak napoju. Kolejny wyróżnik stanowi proces ekstrakcji pulsacyjnej, z którego słyną ekspresy Jura. Urządzenie samo zarządza ciśnieniem. Kontroluje również czas parzenia oraz przepływ wody. Dla Ciebie oznacza to jedno – wyborną głębię smakową ulubionych kaw. Wychwycisz wiele nut cechujących daną mieszankę. Do tego wszystkiego dochodzi regulowana jednostka zaparzająca. Odznacza się pojemnością od pięciu do aż szesnastu gramów. Skutkuje wieloma nastawami mocy przy wyborze przepisu. Gdy tego zechcesz, napijesz się esencjonalnej kawy. Innym razem możesz postawić na subtelną odsłonę. Zwróć uwagę na zintegrowany spieniacz mleka. Czerpie je za pomocą wężyka, a więc choćby z kartonu. Nie ma tu wbudowanego pojemnika, który wymagałby częstego mycia. Zamiast tego skupisz się na delektowaniu się pianką, a będzie to dla Ciebie wyjątkowo przyjemne. Konsystencja nie zawiera większych pęcherzyków powietrza. Wyraziste cappuccino lub latte macchiato z kremowym dodatkiem potrafi uzależniać. W dodatku pianka długo się utrzymuje. Dostrzegłem tu zresztą następny wyróżnik. Otóż wyznaczysz długość pauzy po etapie spieniania. Pianka lepiej ułoży się w szklance. W dodatku nie zdegraduje temperatury napoju. Ekspresy Jura nie mają problemów ze zbyt chłodnymi napojami. Tak samo jak ze spłycaniem smaku kawowych przepisów. Jedyne, czego mi zabrakło, to regulacja gęstości spieniania, aczkolwiek rzadko się pojawia. Dysza spieniająca znajduje się poza główną wylewką.
Podczas procesu automatycznego płukania wypada podstawić pod nią jakieś naczynie. Jak na moje oko to efektowny i minimalistyczny ekspres automatyczny. Upiększy niejedną kuchnię. Obudowa zewnętrzna wykazuje odpowiednią trwałość. Wylewkę wyregulujesz tak, aby zmieścić pod nią wyższe szklanki do latte. Zbiornik na wodę nie sprawi Ci trudności podczas montażu, demontażu oraz napełniania. Ma jeden i dziewięć dziesiątych litra pojemności, co wystarczy na użytek w domu. Sterowanie uproszczone, lecz praktyczne. Zauważysz kolorowy wyświetlacz trzy i pół cala. Nie jest dotykowy, wyręczają go od tego przyciski po lewej i prawej. Wypada nieco poklikać na początku, aby nauczyć się co do czego. W mojej opinii obsługa nie rodzi zbędnych zagadek. Czas reakcji wyśmienity, a komunikaty klarowne. Czyszczenie mocno zautomatyzowano. Środki potrzebne do niektórych zabiegów nie są przesadnie drogie. Ekspresy automatyczne Jura mają też to do siebie, że nie pozwalają na wyjęcie zaparzacza. Dłuższe testy wskazują jednak, że stosowane moduły nie łapią nadmiernej ilości osadu. Odpada więc jedna czynność do wykonania. Melitta Latte Select F sześćdziesiąt trzy zero dwieście jedenaście. Ten polecany ekspres automatyczny z rankingu zaoferuje Ci doskonałą jakość parzenia. Nacieszysz się bogactwem oraz różnorodnością kaw, nie użerając się z przytłaczającą kwasowością bądź goryczką. Każdy z poziomów mocy rzeczywiście daje inne efekty. Oprócz tego wyregulujesz grubość mielenia stalowego młynka. Testowałem Latte Select i wielkie kawy mleczne nie były pozbawione głębi smaku. Wręcz przeciwnie, nadal wyróżniały się intensywnością. Mówimy o ekspresie z wężykiem, zatem nie ograniczy cię co do źródła poboru mleka. Jakość pianki to istna poezja. Mleczna warstwa okazuje się sprężysta oraz trwała. Jej jednolita konsystencja potwierdza, że to wysokiej klasy ekspres z porządnym spieniaczem. W dozowniku zawiera jednak układ dysz złożony z kilku niewielkich elementów, które wypada czasem opłukać pod bieżącą wodą. Do wyboru masz dwanaście przepisów, w tym espresso, cappuccino, latte macchiato, americano, flat white czy ristretto. Jedną z nowości w porównaniu do modelu sprzed liftingu jest regulacja temperatury wody na herbatę. W prawilny sposób zaparzysz chociażby zieloną herbatę. Zastosowanie poszerza wlot na kawę mieloną. Dużą zaletę stanowi szeroka regulacja proporcji. Przykładowo w latte macchiato ustalisz w mililitrach, ile ma być kawy, a ile mleka. Nawet americano da Ci opcję dostosowania stosunku kawy do wody. Trochę kombinowania i uzyskasz kawę o wręcz wymarzonym smaku. Nie ograniczasz się do kilku pojemności. Ustalając, jakie proporcje najbardziej Ci pasują, zapiszesz je i przypiszesz do profilu użytkownika. Każdy domownik może mieć własne menu z najczęściej parzonymi kawami. Szeroka regulacja dotyczy też wylewki. Zmieścisz po nią przeróżne szklanki, kubki oraz filiżanki. To dobrze wykonany i elegancki automat do kawy. Trudno go uszkodzić. Latte Select imponuje funkcjami. Pragnąc napić się tej samej kawy z drugą osobą, zaparzysz dwa napoje w tym samym czasie. Dwukomorowy pojemnik da Ci możliwość sprawdzania dwóch mieszanek bez czekania na całkowite opróżnienie ziaren. Producent przyłoży się do wyciszenia młynka. To jeden z najcichszych ekspresów, jakie znam. Spodoba Ci się samoczyszczenie wężyka spieniającego parą wodną.
Nie musisz co chwilę czyścić tego elementu ręcznie. Ekran nie jest tu wielki, lecz pozostaje czytelny. Da Ci znać o koniecznych do wykonania czynnościach. W odpowiednim momencie uzupełnisz stan wody, dosypiesz ziarna bądź przeprowadzisz odkamienianie. Mimo natłoku regulacji, ustawień i funkcji, to w mojej opinii intuicyjny w obsłudze model. Nie oferuje jednak aplikacji, na przykład w porównaniu do serii Barista. Jeżeli chcesz bliżej poznać Latte Select, mój obszerny test znajdziesz na portalu pro rankingi kropka p l. Dotyczy modelu sprzed liftingu, lecz to technicznie to samo. Nowsza wersja różni się głównie regulacją temperatury wody na herbatę, o czym już wspominałem. Reszta to praktycznie to samo. Siemens E Q siedemset T P siedem zero siedem R zero sześć. Przed testem nie sądziłem, że ten sprzęt okaże się aż tak dobry. Klasycznym kawom czarnym ustawisz dodatkowo aromat, na przykład wyrazisty, a tym mlecznym procentowy udział mleka. Jeszcze ciekawiej robi się w trakcie wyboru mocy. Ostatni poziom uwzględnia podwójne mielenie i parzenie. Napoje zachowują bogactwo nut zawartych w używanych ziarnach. Co ciekawe, nie podnosi to gorzkości, a wręcz przeciwnie, niweluje ją. Podwójne parzenie ogranicza bowiem wpływ wody na efekt uwalniania gorzkości. Wypijesz esencjonalne, lecz wciąż smaczne kawy przeróżnego typu. Niższe pułapy mocy też zadowalają. Jeżeli masz ochotę na łagodne latte, uzyskasz je. Jeśli chcesz się pobudzić podwójnym, a nawet potrójnym espresso, też takie przyrządzisz. Proces ekstrakcji wypada bardzo dobrze, a praca młynka niczego nie zaburza. Testowałem egzemplarz mający na liczniku prawie tysiąc sto kaw. Nie dostałem do niego filtra wody, a smak i tak zachwycał. Funkcja dwóch filiżanek obecna. Szkoda jedynie, że w tym trybie pracy podwójne mielenie nie działa. Byłoby już zbyt dużo turu obróbki ziaren. Niemniej, tak jak wspominałem, również na niższej mocy kawy okazują się przepyszne. Patrząc na ten automat, w oczy od razu rzuca się dotykowy ekran pięć cali. Jego responsywność nie robi jednak szału. To nie aż tak czuły ekran jak te znane ze smartfonów. Da się z nim żyć, natomiast warto też sprawdzić apkę. Znajdziesz w niej dodatkowe przepisy do ściągnięcia na ekspres. Wybierzesz wyszukane kawy z Austrii, Holandii, Portugalii, a nawet Indii. Piłem ich wiele i rzeczywiście są zróżnicowane. Nie wpadniesz w rutynę, mogąc skosztować czegoś bardziej unikalnego. No i jest też cold brew, coś dla fanów najlepszych kaw na zimno. Działanie aplikacji mobilnej Home Connect totalnie mnie oczarowało. Szybkość komunikacji na linii urządzenie-oprogramowanie imponuje. Nie ma tu opóźnień, a proces rejestracji oraz parowania przebiega momentalnie i bezproblemowo. O ile nie jest to jakiś ekspres slim, tak solidnie go wykonano. Najbardziej spodobała mi się część na froncie, tuż za miejscem na filiżankę. Składa się z jednej części. Estetyczne, bo pozbawione szczelin. Tak samo ryzyka, że coś zacznie odstawać. Wiele automatów ma tego typu problemy, tutaj ich nie uświadczysz. W dodatku wspomniany obszar jest wklęsły. Co z tego wynika? Bez trudu postawisz szerokie naczynie na kawę. Tak samo to wysokie, bo wyregulujesz wylewkę. Podstawa ma natomiast elementy z tworzywa. Stabilnie utrzymają szklankę i nie zbiorą przy tym mikrorysek. Metalowa otoczka też wygląda mi na trwalszą niż u konkurencji. Producent formalnie nie wyciszył ceramicznego młynka, lecz i tak nie hałasuje nadmiernie. Mielenie nie przekracza siedemdziesięciu decybeli, a inne czynności są jeszcze cichsze. Wiele części korzysta z samoczyszczenia, a tabletki potrzebne na przykład do odkamieniania są tanie. Pojawia się też podgrzewacz filiżanek. Utrzyma ciepło napoju lub wzmocni jego aromat. Pełny test tego urządzenia znajdziesz zarówno na stronie, jak i kanale ProRankingi. DeLonghi Eletta Explore E C A M czterysta pięćdziesiąt osiemdziesiąt sześć T. Tworząc ranking ekspresów do kawy, najbardziej przyglądam się procesowi ekstrakcji. Zmierzam do tego, aby wyróżniony sprzęt robił aromatyczne napoje, a nie jakąś lurę. DeLonghi Eletta Explore spełnia to założenie. Parzy wyborne kawy, ale to nie wszystko. Profil smakowy nie jest bowiem do końca neutralny. Chodzi mi o to, że sprzęt nieco mocniej wyróżnia nuty czekoladowe, co od razu wyłapałem. Dodam, że efekt nie jest zbyt nachalny. Do tego wielu osobom będzie to pasować. Poza tym większe kawy mleczne nie okazują się nijakie, a nadal odpowiednio gorące i z wystarczającą głębią. Intensywność ustalisz w pięciu poziomach. Uzyskasz odmienne efekty z tej samej kawy, mieszcząc pod wylewką szklanki do czternastu centymetrów wysokości. Co do liczby przepisów, zyskasz ponad pięćdziesiąt opcji. Za sprawą aplikacji skomponujesz nawet własną kawę. Ustalisz w niej skład, proporcje, kolejność i kilka innych cech. Eletta oczarowała mnie technologią cold brew, czyli parzeniem na zimno. Zapewni Ci lodowate kawy. Istotne, że wciąż smakowite i esencjonalne. Cold brew korzysta z bardzo niskiego ciśnienia, co wydłuża cały proces. Niemniej warto, a producent dorzuca w zestawie foremkę na lód. Zwróć uwagę, że to sprzęt nie z wężykiem, a z doczepianym na froncie pojemnikiem na mleko. To rozwiązanie ma swoje plusy, jak i minusy. Spienianie mleka trwa krótko, a pianka to klasa sama w sobie. Gęsta i do tego z możliwością wyregulowania konsystencji. Nie musisz też szukać dodatkowego miejsca na karton z mlekiem. W razie potrzeby umieścisz ten automat we wnęce. O ile pojawia się automatyka czyszczenia dyszy pojemnika, tak raz na jakiś czas musisz go umyć ręcznie. Dodam, że w zestawie są dwie karafki, gdyż jedna służy do kaw na zimno. Większy minus stanowi brak funkcji dwóch filiżanek dla mlecznych przepisów. Dysza jest bowiem pojedyncza. Przed zakupem musisz zdecydować, czy ci to pasuje. Oszczędność miejsca na blacie z pewnością kusi, a regulacja gęstości to rzadko spotykana funkcja. Uwagę przykuwa Bean Adapt. Razem z ekspresem zbadasz specyfikę używanych ziaren kawy. Napój wyszedł za słaby lub za bardzo goryczkowy? Poinformujesz o tym sprzęt, a on doradzi najkorzystniejsze ustawienia. Za pomocą apki lub ekspresu precyzyjnie ustalisz pojemność oraz proporcje ulubionych napojów. Te najczęściej parzone przypiszę do sekcji Favorites. Używasz jakichś oryginalnych szklanek lub filiżanek? Dzięki funkcji My ustalisz taką pojemność konkretnej kawy, jaka najlepiej pasuje do używanego naczynia. Pojawiają się również cztery profile użytkownika, a czułość i szybkość reakcji dotykowego ekranu nie skutkuje opóźnieniami. Lagi dotyczą jednak aplikacji. Niektóre opcje wiążą się z nieco zbyt długim oczekiwaniem. Zdecydowanie wolałem bezpośrednią obsługę. Wracając do plusów, zbiornik na wodę łatwo wysuniesz w swoją stronę. On także nie zabiera dodatkowo miejsca roboczego. Ponadto sprzęt podrzuca istotne komunikaty, więc niczego nie przegapisz. Pełny test Eletty Explore znajdziesz na stronie i kanale ProRankingi.
Nivona Caffè Aromatica osiemset dwadzieścia jeden. Wiesz, co mi się najbardziej podoba w ekspresach tej marki? Brak bajerowania i nadmiaru marketingu. Nivona nie atakuje nas masą przechwałek i nie do końca przydatnych funkcji. Mało tego, nawet kawowe menu pozornie nie zwala z nóg. Oprócz klasycznej kawy znajdziesz espresso, latte macchiato, cappuccino i americano. Z drugiej strony proces ekstrakcji zdumiewa swoją jakością. Krema w espresso od razu pokazuje, że sprzęt nie przepala kaw. Tak samo nie uświadczysz nadmiernego rozcieńczania czy niedoparzania. Zawsze skosztujesz smacznej kawy z najważniejszymi nutami w tle. Zapomnij o gorzkich napojach. To ekspres z wężykiem da Ci swobodę. Duża dowolność obejmuje też regulację. Wybierzesz spośród wielu różnych kombinacji, wyznaczając udział kawy i mleka. Pianka zadowoli Cię gęstością i trwałością. Nie spłyci smaku napoju. Młynek ze stali nierdzewnej wyróżnia się cichą pracą. Dobra opcja dla osób, które najczęściej parzą kawę wczesnym rankiem. Nie jest też tak, że nie znajdziesz tu nic ekstra. Wspominałem już o dokładnej regulacji specyfiki kawy. Okazuje się, że dotyczy tego również system Aroma Balance. W Nivona Caffè Aromatica osiemset dwadzieścia jeden działa wyjątkowo dobrze. Polega na wyborze aromatów w trzech stopniach. Łagodny, zrównoważony oraz wyrazisty. Poeksperymentujesz z tym. W praktyce nie musisz wcale zmieniać kawy na inną, aby wydobyć z niej odmienny smak. Mimo krótkiej listy przepisów, tak naprawdę znajdziesz tu wiele różnych wariantów. Gdy natkniesz się już na perfekcyjną dla siebie kombinację, zapiszesz ją w pamięci ekspresu. Zawsze to mniej klikania następnym razem. Co ważne, parzenie każdej dostępnej tu kawy obejmuje funkcję dwóch filiżanek. Skróci to czas przygotowywania dwóch tak samo ustawionych napojów. Na koniec opinii dopowiem, że najlepsze ekspresy automatyczne Nivona rzadko ulegają awariom. Do tego są proste w czyszczeniu i informują o wszystkich niezbędnych czynnościach. Melitta Laetitia O T F trzydzieści zero jeden zero zero. Laetitia robi lepsze kawy od wielu dwa razy droższych automatów. Bazuje na praktycznie takim samym procesie ekstrakcji, co kosztowniejsze modele tej marki. Właśnie dlatego pokonuje tak dużo konkurentów od innych firm. Napijesz się intensywnego espresso, cappuccino lub latte macchiato. Sprzęt utrzymuje dobry balans pomiędzy poszczególnymi nutami smakowymi. Da Ci regulację mocy, pojemności czy grubości mielenia. Nie zabrakło spieniacza. Nie zawodzi, tworząc sprężystą warstwę spienionego mleka. Wszystkie trzy kawy działają także w opcji parzenia do dwóch filiżanek. Ekspres równo rozlewa napoje. W tak niskiej cenie producent nie zapomniał nawet o wyciszeniu. Zarówno mielenie, spienianie, jak i automatyczne czyszczenie wężyka parą nie są zbyt donośne. Za sterowanie odpowiadają przyciski i pokrętło. Zaletę stanowi także bardzo szybki proces parzenia kaw. Nie naczekasz się, szybciej uzyskując zastrzyk energii. To jeden z najwęższych automatów do kawy. Ma w końcu tylko dwadzieścia centymetrów szerokości. Nie głowisz się długo, gdzie go postawić. Jasne, głębokość nie wygląda już tak super kompaktowo. Musisz też znaleźć miejsce na źródło poboru mleka. Niemniej to i tak sprzęt na mniejszy blat. Co z jakością wykonania?
Przewaga plusów. Większość frontu to matowe tworzywo. Usuwając z niego odpryski kawy czy mleka, nie sprawisz ekspresowi mikrorysek. Tacka zawiera nie tylko metal, przez to też nie tak łatwo ją zarysować. Uzupełnianie zbiornika na wodę proste. Jest także klarowny system komunikatów. Jedynie przyciski mogłyby być bardziej wyszukane. Spotkałem się z opinią, że wyglądają jak wycięte z elementarza. Coś w tym jest, natomiast symbole na nich nie powinny się ścierać. W tej cenie wykonanie i tak nie zawodzi, a raczej dodatkowo przekonuje. Pamiętając o epickiej jakości kaw, to super wybór przy niższym budżecie. Ranking za nami, więc czas na podsumowanie. Jura musiała wygrać. Ekspresy tej marki robią najlepsze kawy, gdyż najlepiej panują nad procesem ekstrakcji. Mógłbym przez pół godziny lub dłużej opisywać różne rozwiązania, technologie i patenty w liderującym urządzeniu. Poza tym to elegancki, dobrze wykonany i funkcjonalny sprzęt. Zamów go, gdy nie idziesz na żadne kompromisy. Wicelider firmy Melitta również bardzo dobrze parzy esencjonalne kawy. Zapewni Ci sporo ciekawych funkcji, cichą pracę, łatwe czyszczenie i trwałą budowę. Do tego przekonuje precyzyjną regulacją proporcji kaw. Szalenie opłacalny automat do kawy. Osobiście uważam, że najbliżej Jury są właśnie automaty Melitta, a Latte Select najbardziej przypadł mi do gustu z tego grona. Trzeci Siemens to dla mnie pozytywne zaskoczenie. Podwójne mielenie robi tu swoje, przenosząc głębię smaku kaw na wyższy poziom. Aplikacja mobilna działa jak marzenie, a jakość wykonania imponuje. Podobnie jak funkcje, lista przepisów oraz prostota czyszczenia. Eletta Explore od DeLonghi urozmaica ranking. To jedyny w tej ekipie ekspres ze zintegrowanym pojemnikiem na mleko. Ponadto mocniej wyciąga z ziaren nuty czekoladowe. Responsywność dotykowego ekranu lepsza niż u Siemensa, ale apka z kolei wolniej działa niż ta u poprzednika. Dopowiem, że uwzględniłem bardziej wypasioną wersję, a więc z cold brew oraz kubkiem termicznym. Szczególnie ta pierwsza cecha jest warta uwagi, o ile lubisz kawy na zimno. Piąte miejsce to praktyczny ekspres Nivona. W kilku kwestiach uproszczony, a więc i praktyczny. Regulacja aromatu zapewni Ci wiele wariantów tego samego przepisu z tych samych ziaren. To także jeden z najlepiej wyciszonych automatów. Ranking zamyka najlepszy, najtańszy ekspres automatyczny, czyli Laticia od firmy Melitta. Parzy tak samo dobre kawy jak wyżej ulokowany model tego producenta. Nie ma za to aż tylu przydatnych funkcji i regulacji, natomiast w cenie poniżej dwóch tysięcy złotych to zrozumiałe. Do tego stanowi dobry wybór dla osób, które poszukują wąskiego urządzenia. No dobra, a kogo i dlaczego pominąłem? Przede wszystkim nie widzę sensu w wyróżnianiu modeli Philips i Saeco. To marki z tej samej grupy często tworzą wręcz bliźniacze urządzenia. Co z nimi nie tak? Otóż najczęściej są wyjątkowo głośne, przeciętnie wykonane i spasowane, a według wielu opinii również awaryjne, choć to zawsze nieco losowe. Nie należą także do najtańszych w utrzymaniu automatów i nie zwracają uwagi żadnymi szczególnymi wyróżnikami. Moje doświadczenia z nimi wskazały również na nie do końca poprawny proces ekstrakcji. Niektóre kawy wydawały mi się przepalone, a inne za bardzo rozcieńczone. Rozumiem, że niektórzy mogą być zadowoleni z tych sprzętów. To jednak głównie osoby, które nabyły swój pierwszy ekspres i nie mają dużego porównania. Ja je mam, stąd taka, a nie inna opinia. Po ostatniej aktualizacji zdecydowałem się wyciąć z rankingu model Krups.
konkretniej E A osiem siedem siedem D. Parzył smaczne kawy, do tego zachęcał super wykonaniem zewnętrznym. Niemniej z czasem pojawiły się w sieci pewne negatywy odnośnie awaryjności tego urządzenia. Ja korzystałem z niego przez kilka tygodni i żadnych problemów nie miałem. Przez skrócenie liczby miejsc w klasyfikacji musiałem jednak z kogoś zrezygnować. Ponadto w tym roku być może pojawi się jego następca, więc kolejny test przede mną. To tyle, jeżeli chodzi o moje zestawienie i analizę. Jestem rzecz jasna ciekaw Twojego zdania. Daj znać w sekcji komentarzy, jakie ekspresy automatyczne polecasz lub też nie. Pamiętaj o linkach zakupowych pod filmikiem oraz aktualizowanej wersji na portalu pro rankingi kropka p l. Na koniec dziękuję Ci za uwagę i do następnego.